Nowoczesne, wygodne, ekologiczne oraz oczywiście ekonomiczne ogrzewanie domu kotłem Compact firmy Kotrem. Kocioł opalany jest biopaliwem w postaci granulowanych trocin drzewnych w formie peletu. Obsługa kotła sprowadza się do napełniania zbiornika paliwa raz na kilka do kilkunastu dni. Wentylator wyciągowy zamontowany w kotle zapewnia prawidłową pracę palnika, nawet przy słabym lub zmiennym ciągu kominowym. Kompaktowa konstrukcja kotła umożliwia zamontowanie go nawet w bardzo małych kotłowniach. Palnik wyposażony jest w automatyczną zapalarkę, dzięki temu pracuje tylko wtedy, gdy jest taka potrzeba. Nie marnuje energii na podtrzymanie żaru. Palnik wyposażony jest w układ rotacyjnego czyszczenia komory spalania, dzięki czemu efekt spalania utrzymywany jest na niezmiennie wysokim poziomie. Konstrukcja kotła zapewnia wysoką efektywność grzewczą, a dzięki pionowemu wymiennikowi wysoka sprawność kotła utrzymuje się bez konieczności częstego czyszczenia. Popiół z kotła można usuwać raz na kilkanaście dni. Pozostałość spalania peletu może posłużyć jako nawóz do roślin w ogrodzie. Kocioł Compact firmy Kotrem zalicza się do produktów o podwyższonym standardzie emisji, dzięki czemu można uzyskać wyższe dofinansowanie w programie Czyste Powietrze.